You watch me bleed it till I can't breathe.
You out of my
Take this body to my knees.
wind up.
And now that I'm without your kiss.
Witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to Po cienkim lodzie sezon trzeci odcinek, czwarty, część druga. Skończyło się na tym, że tutaj rozmowy o preparacie i w ogóle o tym, co się zdarzyło w klubie ostatnio i że Arielle chce spędzić swoje kolejne urodziny, w tym dwudzieste trzecie, mniej szalenie niż dwudzieste drugie. No daj spokój. Początek, koniec mojego święta wydało mi się szczególnie przyjemne. Rozmawialiśmy spokojnie i żartowaliśmy, jakbyśmy wszyscy znali się od wielu lat. Moje urodziny zjednoczyły całkiem różnych ludzi w jedną i zgraną grupę. Ta myśl sprawiała, że nagle zrobiło mi się cieplej na sercu. Wszyscy powoli rozchodzili się do domów. Ja i Hodge zostaliśmy ostatni w klubie. Jak słodko. Położył mi miękko rękę na ramieniu, odwrócił się w moją stronę. Wybacz, że naraziłem cię na takie ryzyko. Sama się zgodziłam, więc nie ma co przepraszać. Uśmiechnął się z zadowoleniem. Wobec tego chciałbym cię o coś zapytać. Zgodziłabyś się przenocować dziś u mnie? A, o to ci chodzi. O to ci chodzi. Co? Żebyśmy, chcę, żebyśmy dzisiejszą noc spędzili razem. O Jezu, jesteś kochany. Ja też tego chcę. Oczywiście, że tego chcę. Chodźmy się dymać, nie? Hodge, zabierz mnie do siebie, do swojego domu. Jak to nie mogę, druga opcja? Oczywiście, że mogę. Hmm, dziwne. Co konkretnie? Byłaś tu tylko raz, a przeważnie widywaliśmy się tylko w pracy. No, fakt, teraz widzieliśmy się w domu e, twoi, e, w tym domku e, za miastem, ale no tak to to było. Wydaje mi się, że trzeba to naprawić. No i, no i w kawiarni, jak piliśmy szejki, nie? Ze wstydem opuściłam głowę, kątem oka dostrzegłam jego zadowoloną minę. Często też się, znaczy często, widzieliśmy się też w domu Briana kiedyś. Dopiero w szpitalu. Teraz zauważyłam, jak, wspa- jak wspaniały widok jest z twoich okien. Nawet nie chcę się nigdzie iść. Możemy zostać dłużej. Hodge odszedł na bok, otworzywszy szafę, wyjął, wyjął koc i wrócił do mnie. Władczo, a zarazem delikatnie wziął mnie za rękę i zaprowadził do kanapy w pośrodku pokoju. To był idealny wybór na ścieżkę romansu. Usadowiliśmy się na miękkich poduszkach. Hodge spokojnie, pewnie podniósł moje nogi i położył je sobie na kolanach. Jezu, jak ja się cieszę, że ja mam chłopaka w Po cienkim lodzie i że jest to Hodge. Ja jestem po prostu... Tak, jestem wdzięczna. Pomógł mi uwolnić się od pantofli, podczas gdy ja ze wzruszenie, ze wzruszeniem obserwowałam jego troskliwe gesty. Kiedy nie miałam już na sobie obuwia, zmieniłam pozycję i położyłam mu głowę na kolanach. Hmm, myślałem, że chcesz podziwiać widoki. Lubię patrzeć na ciebie. Mm, to są moje widoki. Hodge pochylił się. Jego ręka zgasił, z rękę głaskał moje włosy, a drugą podtrzymywał mi głowę. Czekajcie, puścimy na chwilkę muzyczkę głośniej.
A, no dobra, jest taka zwykła muzyczka Hodge, więc może tutaj tak pozostać to. Całując jedną ręką, głaskał moje włosy, a drugą podtrzymywał mi głowę. Delikatny, czuły dotyk uspokajał mnie. Hodge opuścił głowę na oparcie kanapy, zamykając oczy, pogrążając się w myślach. Moje ciało ogarnęła gorąca fala, kiedy jego ręka opuściła się niżej. Parzący dotyk zaćmił mój umysł, ale nawet nie próbowałam się odsunąć. Dlaczego tak reaguje na każde jego poruszenia? Złapałam go za nadgarstek, zdecydowanie pociągnęłam go niżej w okolice piersi. Zdawało się, że Hodge się spiął, ale nie zatrzymał mnie. Przeciwnie, patrzył, co robię dalej. Powoli opuściłam jego rękę jeszcze niżej na podbrzusze, póki nie dotknęła czułego miejsca. Ariel sama go zmusza. Co ty robisz? Sprawiam przyjemność sobie samej, twoją ręką. <laughs> Boże. Kącik jego ust uniósł się w lekkim uśmiechu. Hodge zbliżył się do mnie, pozostawiając niemal niewyczuwalny pocałunek na ustach. Koniuszkami palców złapałam go za szyję, wstałam z kanapy i po czym usadowiłam się na jego kolanach. Złapawszy silnymi dłońmi <clears throat> moje biodra, Hodge uniósł je, zbliżając do siebie. Poruszyłam się, czując pod sobą jego pulsujące podniecenie. Mocniej przywarłam <clears throat> do niego ustami, a on nie zatrzymywał się, całował mnie głębiej. Ręce sięgały w dół. Hodge zaczął ze mnie, ze mnie stopniowo zdejmować ubranie, pozostawiając mnie tylko w bieliźnie. Pomogłam mu się pozbyć e, marynarki, koszuli, przy okazji przewodząc palcami po rzeźbie mie- jego mięśni. Kiedy palce dotknęły tatuażu, zamarłam, lekko pogłaskałam węża. Ciekawe, identyfikujesz się, czy, czy identyfikujesz się z wężem. Ciekawe, jak się domyśliłaś. Hodge uśmiechnął się, nie pozbawiając mnie możliwości dokładnego obejrzenia swoich tatuaży. A dlaczego postanowiłaś zrobić dwa? Bo tak lepiej wygląda? Nie, i, i nie tylko. Miałem nadzieję, że kiedyś spotkam równie ide- i, a, a, i, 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 i <laughs> elegancką wężycę, jak ja. Żebym mogła zaakceptować mnie takim, jakim jestem. Zapytałam sarkastycznie. I jak ci idzie? <laughs> Hodge wyszczerzył zęby w uśmiechu, złapał mnie w talii. Nie zdążyłam nawet zaprotestować, gdy zmienił nas miejscami. Teraz ja klęczałam na kanapie, a Hodge stał nade mną, rozbierając się do końca. Hodge odwrócił mnie plecami do siebie, lekko popchnął do przodu. Pochylił się, opierając się dłonią o oparcie kanapy, a drugą ręką łapiąc mnie za gardło. Chciałbym przecież podziwiać widoki. Odsunął mi włosy z ramienia, odsłaniając szyję, zostawiając po, porządek pocałunków do ramienia do ucha. Jego ręce przebiegały w dół po kręgosłupie, po plecach w stronę bioder.
Palce wsunęły się pod tkaninę bielizny, powoli sięgnęły ją w dół. Ski- ściągnął, ścisnął moje pośladki z lekka mnie unosząc, przyciskając do siebie mocniej. Hodge wszedł we mnie powoli, przez co krzy- krzy- krzyknęłam mimowolnie. Oni się już dymają. Co takiego? Boli? Nie, nie, nie przestawaj. To jest bardzo niecodzienne, ale przyjemne. Z początku wszystko odczucia wydawały się zbyt intensywne, ale stopniowo przyzwyczaiłam się do nich i zachciałam więcej. Z każdą chwilą zwiększał tempo, sprawiając, że wyginałam plecy od szalonej przyjemności. Twarda ręka złapała mnie w talii i zmusiła, żebym przywarła do niego całym ciałem. Namiętność zmieszała ze złością, doprowadziła mnie do szaleństwa. Uniosłam głowę, zamar- zamarłam, odbijając się w panoramicznym oknie. Hodge dostrzegł moje pełne podniecenie spojrzenie i miękko wziął mnie za włosy, odciągnął moją głowę do tyłu. Czas był już chyba przyznać, że podoba mi się jego brutalność i władza nade mną. Dla niego nie było, nie było żal oddać, yy, oddać się, siebie całą. Zatrzymał się, objął mnie jedną ręką, podnosząc z kanapy. Brakuje tu miękkiego łóżka, ale jakoś damy sobie radę. Hodge opadł na podłogę, pociągnął mnie za sobą. Jesteś pewien? Chce, ch- chciałaś tu przecież zostać. Miękko przesunął moją głowę do swojej piersi, zmuszając, abym się na nim położyła. Westchnęłam cicho w jego usta. Ostatnie czasy patrzył na mnie zupełnie inaczej niż przedtem. Spojrzenie przenikające głębiej, spojrzenie zakochanego człowieka. Jest zakochany już? Łakomie napaw- napawał się moim ciałem, jak gdyby nie był w stanie się mną nasycić. Hodge wszedł we mnie powoli, ale głęboko. Jesteś przepiękna na tle noc, nocnego Nowego Jorku. Przesunęłam palcem po uśmiechniętej twarzy Hodge. Koniuszki jego ust wyraźnie drgnęły. Hodge nie wytrzymał i uniósł się, szukając moich ust. Lekko przygryzł moją dolną wargę, przez co jęknęłam żałośnie. Wybacz, trudno się powstrzymać przy tobie. I nie trzeba, węże mają kąs- kąsanie w naturze. Hodge uśmiechnął się, oparł się piersią o podłogę, przewierając do mego ciała, zwiększając tempo. Z trudem powstrzymał jęk, czując, że wbija mu paznokcie w plecy. W pewnym momencie nasze ciało przeszły spazm od potężnej fali. Ach! O Boże, o Boże, o Boże, jak gorąco się zrobiło. Zmęczeni padliśmy na dywan. Hodge pogłaskał mnie po włosach, jeszcze mocniej ściskając w ramionach. Uniósł się, sięgnął po ciepły koc, który całkowicie zakrył nasze nagie ciała. Ułożyłam się na jego piersi, przesunęłam mu palcem po ustach. Twoje stosunki z Hodge polepszyły się. Pogrążeni w swoich myślach, nawet nie zauważyliśmy, kiedy zasnęliśmy. Na podłodze.
O! Obudziłam się w mieszkaniu Hodge. Wczesnym rankiem zadzwonił mój budzik. Włączyłam go szybko, żeby nie obudzić Hodge. Czas wracać do domu. Spał mocno, opierając się o moje ramię. Choć bardzo bym chciała z nim zostać, musiałam odejść. Przebrawszy się, zostawiłam mu romantyczny liścik i pocałunek na pożegnanie. Wyszedłszy na zewnątrz, szybko złapałam taksówkę i pojechałam do domu. Goodbye, kochanie. Miałam mało czasu, szybko wzięłam prysznic i migiem zebrałam torbę przed czekającym mnie treningiem. Gdy tylko sięgnęłam do torebki, kiedy, gdzie były klucze, mimowolnie przypomniałam sobie o znalezionym wczoraj flakoniku. Przekopawszy w torebce, wyjęłam go i znów wypatrzyłam na etykietę z nazwą. Dlaczego sama siebie pocieszam, że to może być coś uspokajającego? Otworzyłam wyszukiwarkę w telefonie, spróbowałam znaleźć jakąkolwiek informację o nieznanym preparacie, ale na próżno. Wyszukiwarka <clears throat> pokazywała podobne hasło, ale nie było żadnej wzmianki o takim lekarstwie. Poczułam się nieswojo. Nagle przypomniałam sobie o człowieku, który świetnie sobie radził w, z poszukiwaniem trudno dostępnych informacji. Umiał znaleźć wszystko, czego dusza zapragnie, a z pomocą swojego komputera może warto znaleźć jego numer i spróbować dowiedzieć się, co to za paskudztwo. Poprosić przyjaciela o pomoc. Z trudem znalazłam jego stary numer, na szczęście był aktywny. Rozmowa była zadziwiająco krótka, a mój przyjaciel szybko zgodził mi się pomóc. Przekazałam mu nazwę dane, dane preparatu, umówiliśmy się na spotkanie w kafejce po treningu. Pobiegłam mm, yy, do szafy, żeby wybrać ubranie na następny dzień. Okej. Powietrze, woda, mm, ognista, ziemska. Generalnie rozważam między powietrzem a wodną, ale chyba wodna wygrywa. Tak, wodna ewidentnie wygrywa. Lecimy dalej, wybór fryzury. Yy, I oto zajęłam się uczesaniem. Yy, akcent, akcent, wyrafinowane, wyrafinowane. Dobra, wybieramy wyrafinowane. Są dość ładne, ale za poważne jak na Arię. Ech. Da się przebrać, dobra, na szczęście da się przebrać. Mm, makijaż troszkę tutaj za mocny chyba, ewidentnie. Dobra, ja tutaj szukam, wiecie, próbuję najlepszą możliwą wersję tego wszystkiego zrobić, ale chyba pozostajemy przy tym, aby wybrać Ariel jakieś po prostu słodziutkie włoski, jedne z naszych dwóch ulubionych, aby wyglądała jak zwykle pięknie, powabnie i zgrabnie. Mm, tylko te czy te? Mogą być te w sumie, ale... Hmm, może tak i te drugie włosy. Tak zrobimy, tak. Bo ja tutaj, kochani, chcę po prostu dobrze się zastanowić, a nie wybierać jakiegoś gówna za przeproszeniem. No właśnie, właśnie. Ale nie, że inne włosy są brzydkie, ale po prostu mam swoje tutaj, można to tak nazwać, faworyty. Nie, jednak w tamtych było lepiej. Wait a second. W perypetiach przebierania jej założyłam jej nawet wisiorek od pana Bakera, czyli od naszego chłopaka Hodge. Dlatego czuję się tak kiepsko. Wczorajszy obraz wciąż stoi mi przed oczami. Zamyśliwszy się, sięgnęłam w stronę niewielkiej szafki przy łóżku. Tu jesteś!
Składany nóż, Boże, Boże, jeszcze z nożem będziesz chodzić. Ogarnij się, wariatko. Ostatnimi czasy dzieje się coś dziwnego i z nimi będę czuła się pewniej. Wsunęłam nóż do tylnej kieszeni dżinsów, wyszłam z pokoju. Tu z, z salonu dobiegł poirytowany głos Andrew. Ariel, chodź tutaj! No what is the fucking pierdoling about? Co się dzieje? Nerwowo weszłam do salonu, gdzie czekał na mnie wyraźnie spięty Andrew. Serce zabiło mi szybciej, gdy ujrzał, uj, uj, ujrzałam, że trzyma schowane w folii papiery przypominające moją umowę? Moja droga, ze wszystkich sił starałem się nie wtrącać do twojego życia osobistego, próbowałem być w pobliżu, żeby w odpowiednim momencie okazać pomoc, ale kiedy prowadziła, przyprowadziła się do mnie, obiecałem, że będę o ciebie dbał jak rodzoną córkę. Myślałem, że o tym wiesz. Tak, wiedziałam. Powiedz szczerze, masz jakieś problemy, coś przede mną ukrywasz? Andrew, co ty tam trzymasz? Z rezygnacją rzucił papiery na stół i przekonałam, że była to kopia umowy z Hodge. Cholera. Może nie wierzyć, ale znalazłam to całkiem przypadkowo. Chcia- chciałem trochę u ciebie posprzątać. Stanąłem na krześle, żeby wytrzeć kurz z szafy i natknąłem się na ten dokument. Przepraszam, że tak że go przeczytałem, ale teraz rozumiem, że do- dobrze, że to zrobiłem. Ariel, dlaczego, dlaczego nie masz prawa wyjeżdżać za granicę U S A? To wszystko znaczy... Co to wszystko znaczy? Jeśli masz jakieś problemy, to proszę, powiedz mi o nich. Po- pomyślę, jak mogę ci pomóc. Andrew, to tymczasowa umowa z, z pracy, ona nic nie znaczy. Jak to nie znaczy? Ariel, wiesz, że trzeba być ostrożnym z takimi rzeczami, ale jeśli tak, tak jest, o czym ci nie powiedzieli. Gorzka niepewność Andrew, no, zmieniła się nagle w prawdziwy gniew, ale złość nie była skierowana przeciwko mnie, a mojego szefa. Czułam się tak nieswojo, że emocje znów wzięły górę nade mną, no ale Hodge by złośliwie tego nie przesadzaj, mm, nie, w... nie wtrącaj się. Nie wtrącaj się? Jak ja mam, mogę się nie wtrącać, Ariel? Jestem już dorosłą dziewczyną, kiedy umiem dać sobie radę własnymi problemami. Nie o to chodzi, że mi nie zależy, ale wszystko było dobrze, póki nie znalazłeś tej przeklętej umowy, więc jest jednak, jest z nią jakiś problem. Nie, to tymczasowa umowa i w pracy niedługo się skończy. Po co robić z igły widły, jeśli nie trzeba? Ariel, wydaje mi się, nie trzeba mnie ratować, nic mi nie grozi. Aby uniknąć jeszcze poważniejszej kłótni, wybiegłam z domu i ruszyłam na trening, wciąż jeszcze spierając się w myślach z Andrew. Na lodzie. Nie bacząc na to, co się działo, wczesnym rankiem ja i tata idealnie wykonywaliśmy program przeznaczony na konkurs regionalny. Nasze figury były czyste, wykonywane bardziej pewne niż wcześniej. Elena nie żałowała nam zasłużonych pochwał. Koło szóst- szóstej skończyliśmy trening i wyszliśmy z lodowiska. Elena i tata rozjechali się do domów, a ja udałam się w stronę kafejki. Ciekawe, jak bardzo zmienił się od tego czasu naszego spotkania.
Do kafejki podjechałam dokładnie o siódmej. Był yy, dzień powszedni, pogoda nie była najlepsza, więc w lokalu nie było praktycznie nikogo. Weszłam i ruszyłam w stronę stolika w końcu sali, gdzie siedział mój dawny znajomy. Az Azakiel! Tyle lat! Co, co, kto to kurwa jest? Doroślejszy już Azakiel wstał szybko, witając mnie mocnymi objęciami. A, to on, dobra. Ariel, tak dawno się nie widzieliśmy. Dziwię się, że w ogóle masz jeszcze mój numer. Usiedliśmy naprzeciwko siebie przy maleńkim stoliku. Azakiel odsunął na bok laptopa. Słyszałam o twojej mamie, przyjmij moje kondolencje. Skinęłam ze znużeniem. Powiedziałaś przez telefon, że twoja mama czuje się lepiej. Życzę jej zdrowia i dużo sił. Częst, często wspominał o Izabel. Dziwnie wyszło. Pamiętasz, jak przypadkiem poznaliśmy się w szpitalu, a potem raz wszystko przechodziliśmy? Jak można coś takiego zapomnieć? Zawsze cieszyłam się, kiedy moja, twoja mama przychodziła do nas w gości. A ostatecznie po jego twarzy przebiegł cień, oczy sekundy ze, y, pamiętam, jak przychodziły do nas, przynosiłyście pyszne ciasteczka, a ty przez cały czas siedziałaś przy moim biurku, patrząc, jak uczę się programowania. To były dobre czasy, szkoda, że nie trwały długo. Moja mama do dziś dziękuje twojej mamie, nawet w snach. Ona okazała się jej moralne wsparcie, które mogło jej, pomogło jej walczyć. Pamiętam, pamiętam. Azakiel znów przyciągnął do siebie laptopa, zmienił temat. Więc poprosiłaś, żebym znalazł informację o tym preparacie. Od razu chciałem zapytać, to nie dla ciebie, prawda? Nie, coś ty, znalazłam go przypadkiem w miejscu, gdzie pracuję. I chciałabym się dowiedzieć, kto z pracowników by, by, by się tym bawił. Dobrze, wierzę ci na słowo. Azakiel zaczął szybko stukać palcami po klawiaturze. Cóż, jak mogłaś się przekonać, w zwykłej przeszukiwarce nie znajdziesz żadnych informacji na ten temat. Ale w Darknecie jest coś nie coś, coś cię zainteresuje. Oparłam się łokciami o stolik, przesuwając się do przyjaciela. Opowiadaj. Informacji jest niewiele, widocznie preparat dostarcza się innymi sposobami. Jakiś tym typ chciał go sprzedać w Darknecie, ale ogłoszenie szybko zniknęło. Ariel, to jakiś nowy narkotyk i na czarnym rynku jest na niego ogromny popyt. Kiedy o niego zapytałaś, aż zrobiło mi się nieswojo. Narkotyk? Jak ja mogłam pomyśleć, że to zwyczajny środek uspokajający? Potrząsnęłam głową, to ten narkotyk, który podano gościom. Nie ma o nim za dużo informacji. Znalazłam masę cieka- ciekawych detali. Nie wyobrażasz sobie, jak długo się prze... to przekopywałem, ale wszystko jest ze sobą związane. I co tam mamy? Wyraźnie się denerwował. Co chwila ocierał pot z czoła, wyłamywał palce. Więc kilkadziesiąt lat temu istniała korporacja Triplix, która pracowała nad wypracowaniem unikalnego leku. Niektórzy mówią, że mało było przeznaczone do leczenia śmiertelnych chorób. Inni uważali w ogóle, że było w stanie przedłużyć dwukrotne siły życiowe człowieka. To niesamowite. Ostatecznie rząd zainteresował się ich pracą, wzią, wziął korporację pod swoje skrzydła. Został jej głównym sponsorem. Na zlecenie rządu zaczęło prowadzić nowe eksperymenty, ale niestety okazały się najbardziej nieudane w historii. Ludzie, ludzkie organy spalały się od środka, oczy zlewała krew, oczy... Och, tam sporo rzeczy, których wolałbym ci nie mówić. Skąd w tym, że zabijało ludzi?
Jaki to ma związek z preparatem? Zaraz do tego dojdę. Rząd szybko zamknął projekt i srogo zabronił dalszej produkcji lekarstwa. Dla Triplix to był cios poniżej pasa, ale żeby nie wchodzić w konflikt ze sprutkowanymi państwami, zniknęli z pola widzenia. Ale nie myślę, nie myśl, że sobie odpuścili. Co było dalej? W czasach, kiedy sponsorował ich rząd, Triplix zebrał idealny zespół ludzi do pracy nad lekarstwem. W jego skład wchodzili uczeni, chemicy, zwerbowali nawet programistów. Ci wszyscy ludzie byli natchnieni, dosłownie żyli tą ideą. Na przekór rządowi zajęli się tajnymi badaniami, eksperymentami, żeby mieli ka- ka- katastrofalne mało środków, więc wyzywali sposób rozwiązania problemów. Zaczęli produkować inny rodzaj preparatów. Tripinity. Ale ponieważ musieli zachować anonimowość, postanowili zapro- zaprowadzić preparaty przez pośredników, dealerów albo miejscowych mafiozów. Mafiozów? Wyobraź sobie, takich, takich też mamy. Coś o tym wiem. Ciekawe, czy Ocean do, się do nich zaliczył, a Hodge? Dzięki temu ko- ko- korpo zaczęło dostarczać wszędzie środek, stopniowo zaczęła się rozwiązywać. Zaczęli nawet współpracować z Meksykiem, Ameryką Południową i innymi krajami. Dowiedziałeś się tego wszystkiego z Darknetu? Coś nie coś stamtąd, coś nie coś od anonimowych ludzi, którzy nie mieli nic przeciwko temu, żeby podzielić się informacją, coś za wymianę. Zebrałem wszystko do kupy i doszedłem do wniosku, że Triplix może się zajmować rozprowadzaniem preparatu. Ariel to nowy w swoim rodzaju preparat i nie wiadomo, jakie może być skutki uboczne. Biorąc pod uwagę ich nieudane próby z lekarstwami, przesunęłam rękami po twarzy, wzdychając ciężko. Dziękuję za informację. Ile jestem ci winna? Ezekiel, wsta- e- Ezekiel wstał obok mnie, położył mi rękę na ramieniu, pochylił się miękko, dotknął ustami czubka mojej głowy. Zdrętwiałam, ale Ezekiel od razu uśmiechnął się ciepło. To ja odpłaciłem ci za to, co twoja mama pomogła mi kiedyś mojej. Dziękuję. Popatrzyłam na zegarek, zorientowałam się, że czas już wracać do domu. Przygotowałam się do pracy, a także poprosić Andrew o wybaczenie za dzisiejsze przedstawienie. Pożegnawszy się z Azakielem, pojechałam do domu. Zagryzając wargi ze zdenerwowania, weszłam do domu. Andrew! Weszłam do salonu, upewniłam się, że nie ma nikogo. Mm, wyjąwszy telefon z torebki, wybrałam numer Andrew, na szczęście szybko odebrał. Andrew, cześć, nie macie w domu? Alena i ja poszliśmy do kina, Będę, będą pokazywać filmy z lat dziewięćdziesiątych. Odetchnąwszy z ulgą, podeszłam do okna, wciąż rozmawiając ze starym mężczyzną. Andrew, przepraszam za dziś. Podniosłam na ciebie głos, wyszłam nieskończony po, nieskończenie rozmowy. Ostatnimi czasy jestem bardzo nerwowa i bezmyślnie wyżyłam się na tobie. Bardzo mi przykro, nie wyobrażam sobie, jak cenię twoją troskę i, i niepokój. Kiedy wrócisz do domu, będziemy mogli o tym pomówić? Oczywiście, Ariel, ty też mi wybacz, że tak brutalnie wmieszałem się w twoje życie i pracę. Ja po prostu chciałem dla ciebie wszystkiego, co najlepsze. Wiem.
Zamarłam, wstrzymując oddech, gdzieś z przodu coś cichutko zaszeleszczało. Nawiasem mówiąc, dlaczego pytam, gdzie jesteś? No i skąd miałbym wiedzieć? Poczekaj, przed wejściem słyszałem głośne trzaśnięcie drzwi twojego pokoju. Myślałem, że przyszłaś, ale jesteś obrażona i nie chcesz ze mną rozmawiać. Dlatego postanowiłam ciebie nie niepokoić. Nie, ja dopiero przyszłam. A czyli mi się wydawało. U nas często się to spada na dach, wydaje mi się, że trzaska drzwiami. Być może. No dobrze, Andrew, muszę zbierać się do pracy, nie będę ci przeszkadzać. Gdy tylko skończyłam połączenie z głębi, znów dostrzegł głośny głos. Odwróciłam się raptownie, dojrzałam w półmroku znajomą sylwetkę. Witaj! O cholera! Telefon wypadł mi z rąk, pognałam w stronę drzwi. Prześladowca okazał się szybszy. Nie zdążyłam złapać za klamkę, gdy ktoś uderzył mnie czymś twardym w głowę. Upadłam na podłogę, poczułam, że tracę sił, tak jak wtedy w parku. Napastnik uderzył w telefon, rozbijając go na kawałki. Potem wszystko zmętniało mi w oczach. Ostatecznie straciłam przytomność. O nie! Ariel! Ariel, co będzie dalej? O matko kochani! O Boże, o Boże, o Boże, ja nie wierzę. Kończymy odcinek z trzydzieści jeden światło, sto dwadzieścia trzy, sto trzydzieści trzy ciemność, osiemdziesiąt trzy autorytet, trzy tysiące piętnaście diamentów. Kocham Was i widzimy się w następnym. Pa!